Kto by pomyślał, że w dzielnicy Ursynów, w tak zwanej sypialni Warszawy, może kwitnąć życie kulturalne. A jednak od piątego do trzynastego listopada w Natolińskim Ośrodku Kultury odbywał się już trzeci coroczny festiwal teatralny Ursynów ma teatr.
Festiwal wziął się, powstał dlatego, że w pewnym momencie zauważyliśmy, że przybywa nam interesujących grup na Ursynowie, takich, które robią naprawdę dobre rzeczy, są gdzieś dostrzegane na festiwalach w Polsce, jak również za granicą. Ponieważ nazwa tego festiwalu brzmi Ursynów ma teatr, to tutaj prezentujemy zespoły i artystów, którzy na terenie tej dzielnicy albo działają, albo po prostu mieszkają. Ja myślę, że studentów nie trzeba przekonywać do tego, że warto chodzić do teatru, bo to widać po naszych spektaklach tutaj i po frekwencji publiczności, gdzie większość to są bardzo młodzi ludzie i właśnie studenci, więc cieszymy się, że, że do nas przychodzą. Ja myślę, że repertuar jest taki, spektakle tak, mają tak szerokie spektrum, że każdy tutaj znajdzie coś interesującego dla siebie.
Uważamy, że jeżeli sztuka aktorska rzeczywiście ma być sztuką, to powinna być aktem jednorazowym i niepowtarzalnym. Liczymy tutaj na Państwa pomysły, gdyż to Wy będziecie współautorami, współkreatorami tego wieczoru. Ja bym Państwa prosił, żebyście sobie, powiedzmy, wybrali pierwszą parę z tej, z tych sześciu osób. Kto miałby być w tej pierwszej parze? Czyli Anna i Leszek. W relacji jesteście szefem i sekretarką. Co chcecie jeszcze wiedzieć więcej o sobie?
A czy ja jestem doświadczoną sekretarką?
Nie.
Nie. Doświadczoną sekretarką. To tak czy nie?
Co zależy od publiczności w waszych spektaklach?
Publiczność jest współtwórcą. Na początku ustala po prostu, kim wybiera nas, kto z kim tak zagra, kim dla siebie jesteśmy, gdzie się znajdujemy i jaki jest powód naszego pobytu, więc jakby daje nam tak naprawdę platformę, od której możemy się później odbić.
Fujeczki takie, nie?
No właśnie w improwizacji nie ma konwencji, tak? Jakby nie ma żadnej formy, nie ma żadnego tekstu, którego musiałabym się trzymać, nie ma ustalonych żadnych reguł ani kostiumów, no właściwie nic. Jesteśmy tylko my i dwa krzesła.
Czyli jesteście lokatorami
Ale gdzie?
W akademiku.
w akademiku.
Akademiku.
Tak.
Ale nielegalnie.
Edukacyjnym.
Gdzie blat?
Tak, tu jest tylko blat. E, a tutaj jest kuchenka i taki jeden stary garnek.
Tak, ale taka, ale taka
Dla wszystkich.
To też chodzi o to, że dramat żyje z konfliktu, a konflikt z napięcia, bierze się z napięcia. I yy, bez konfliktu po prostu się nie da. Bo albo ktoś czegoś chce, coś pożąda, czego nie może dostać, albo odrzuca coś, czego nie może się pozbyć.
Ale chodzi o to, żeby <clears throat> na scenie zdjąć tą naszą codzienną, ten płaszczyk i żeby pójść właśnie w mordowanie, palenie. <laughs> Ja mówię na poziomie emocji oczywiście.
Jedno jest pewne, wszyscy artyści mieli do zareprezentowania coś innowacyjnego, coś, co poruszało wrażliwe dusze studentów U W.